A więc zgubiłeś się i nie masz ze sobą kompasu. Za to masz tradycyjny zegarek wskazówkowy. Nie ma sprawy, pokażę Ci teraz, jak znaleźć kierunki świata za pomocą tego low-techowego urządzenia i słońca. Po pierwsze, zdejmij zegarek, będzie Ci znacznie wygodniej. Po drugie, znajdź sobie jakiś kawałek patyczka, to też ułatwia sprawę. Bierzemy zegarek na płasko i ustawiamy wskazówkę godzinową w stronę słońca. Żeby sobie z tym pomóc, można użyć cienia. Inny sposób jest taki, żeby postawić patyczek w środku i zgrać cień tak, żeby był przedłużeniem wskazówki godzinowej. I teraz, kiedy mamy już ten zegarek ustawiony tak jak trzeba, dzielimy kąt między wskazówką godzinową a godziną 12. Dzielimy go na pół. I ta linia, która nam tutaj powstała, to jest linia północ-południe. Południe jest tam, gdzie jest węższy kąt, ostry kąt. Północ to jest tam, gdzie dzielimy na pół kąt rozwarty. Voila! Zwróćcie uwagę, że ta metoda działa tylko tu, na półkuli północnej. Jeśli jesteście w Australii, to sorry, ale możecie przynajmniej popatrzeć na kangury.